Jakub Lorber, 3 dni w Świątyni Jerozolimskiej, rozdział 10. Podczas odczytywania tego ustępu twarz zastępcy arcykapłana aż wykrzywiła się ze złości. A ja rzekłem: no cóż, ty wielce uczony arcykapłanie świątyni, czy nie udowodniłem ci w sposób jak najbardziej oczywisty, że to, co tobie powiedziałem przed chwilą, nie jest bzdurą? A gdyby tak było, to sami jesteście autorami i głosicielami nonsensu. Jeżeli słowa moje są nieprawdą, wolno ci uderzyć mnie w twarz. Ale tego chyba nie zrobisz, ponieważ w żadnym razie nie możesz nazwać nonsensem tego, co napisane jest w waszym katechizmie dla ludu. A teraz chciałbym dowiedzieć się od ciebie, z jakiego powodu postąpiłeś tak przed chwilą. Skończyłem. A teraz mów ty. Twarz zastępcy arcykapłana wyglądała tak głupio, że trudno było się nie śmiać. Jego zakłopotanie było tak wielkie, że nie wiedział, co odpowiedzieć. Czym prędzej wstał inny, jakiś biegły w piśmie, mówiąc: jego przewielebna dostojność wystawiła ciebie na dość trudną próbę, aby się przekonać, czy dobrze zapoznałeś się z katechizmem dla ludu, gdyż sam posługiwałeś się nim dla poparcia swoich twierdzeń. Ale dajmy temu spokój i mówmy o czymś innym. Taka wymiana zdań do niczego nie doprowadzi. Mówię ja. Patrzcie, jaki mądry z ciebie człowiek, że chciałbyś zastępcę arcykapłana wyciągać z kloaki, do której on sam się wpakował. Twoja pomoc jest spóźniona. Doskonale wiem, że jako zastępca arcykapłana nie powie mi, dlaczego moje słowa wydały mu się nonsensem. On powinien był wiedzieć, że powyższe słowa znajdują się w katechizmie dla ludu i są dostępne dla każdego. Ponieważ o tym nie wiedział, nazwał moją wypowiedź nonsensem, mimo że jest on zastępcą arcykapłana, biegłym w piśmie i jednocześnie kapłanem.
Znamienne w całej tej sprawie jest jedno. Jak w obecnych czasach można dojść do godności arcykapłana, utrzymać się na tym stanowisku i uważać siebie za natchnionego Duchem Bożym, nie znając Słowa Bożego? Istnieje przecież przepis i zwyczaj, że każdy arcykapłan, który zasiądzie na stolicy Mojżesza i Arona, musi dokładnie znać Pismo, a więc każdą jego część składową, chociażby według jego brzmienia, aby mógł autorytatywnie wyjaśniać wszelkie wątpliwości, które nękałyby wiernych. A jaką odpowiedź mógłby dać człowiek, który nie zna nawet skróconego katechizmu dla ludu? Stałby się tym samym przedmiotem słusznego oburzenia ze strony prawdziwego i gorliwego Żyda, dlatego, że przez swoją niewiedzę nazywa bzdurą to, co każdy żydowski chłopiec musi wiedzieć z katechizmu dla ludu. W przeciwnym wypadku żaden mistrz nie przyjmie takiego za ucznia w swoim rzemiośle. Wtedy inny radny upomniał mnie, abym nie zapominał, kim jest zastępca arcykapłana. Odpowiedziałem: jeżeli mówię prawdę, czy mogę tym samym obrazić rozumnego człowieka? Powiedzcie, czy to, co tu przytoczyłem, nie jest napisane u Mojżesza? I czy sprawa nie wygląda właśnie tak, jak ją przedstawiłem? Niestety, do najwyższych stanowisk awansują ludzie dobrze urodzeni, bez względu na to, czy posiadają duchowe zalety, czy też nie. Liczą się tylko doczesne bogactwa. Na tych stanowiskach stają się oni jeszcze bardziej ubożsi duchowo, mimo że materialnie są bogatsi. Powiedzcie sami, czy to wobec Boga jest w porządku? Niech was przeto nie zdziwi, jeśli zapytam, czy obiecany Mesjasz zjawił się, czy jeszcze nie. Ci, którzy są najbardziej kompetentni w tych sprawach, powinni o tym wiedzieć, co jest napisane w piśmie. W każdym bądź razie chyba oni niewiele lepiej wiedzą od prostych ludzi, co Duch Boży nam przekazał przez Mojżesza i innych proroków.
Dostojnicy ci pragną tylko zdobyć krzesło Mojżesza i proroków, aby rozsiąść się jak najwygodniej. Sami mało albo zgoła nic nie wiedzą o Bogu i Jego Słowie, a jeszcze mniej wiedzą o żywym Słowie Jahwe w człowieku, dzięki któremu powinni stać się bogami. Powinni trzymać się praw boskich, które sami opracowali na użytek ludu. Jakie jest twoje zdanie, rzymski sędzio, o tych sprawach z pogańskiego punktu widzenia? Odpowiedział sędzia. Masz rację pod każdym względem. Tu bowiem, w tych murach, w tej odizolowanej sali możesz mówić, jak ci się podoba. Publicznie, przed narodem, byłoby to niewłaściwe, a nawet niebezpieczne. Jesteś zbyt rozsądny i sam zdajesz sobie sprawę z tego, że przykre byłyby następstwa takiego wystąpienia. Ty i Szymon będziecie dziś i jutro moimi gośćmi. Po tych słowach sędzia zamknął posiedzenie i zarządził jego dalszy ciąg na następny dzień. W najbliższym sąsiedztwie świątyni znajdowała się wielka oberża. Tam dano nam dobrą kolację. Nie zwlekając, udaliśmy się na spoczynek. Gospoda należała do świątyni, którą obsługiwali jej pracownicy. Jeżeli jakiś podróżny przenocował w tej oberży, to jego pobyt w niej był uważany na równi z pobytem w świątyni. W murach świątyni również można było pozostać, ale za podwójną opłatą, a z posiłków można było otrzymać tylko chleb i wodę. To, że pozostawałem 3 dni w świątyni, wspomina o tym również Ewangelia świętego Łukasza. Porównaj rozdział 2, werset 41 do 50. W świątyni czuliśmy się zupełnie dobrze. Cała nasza trójka spała smacznie i spokojnie. O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.